Hej, witajcie w ulubieńcach. Troszkę mi się tego nazbierało, dlatego że dawno ulubieńców nie robiłam i jak już wiecie po tytule filmu, to będą ulubieńcy marca i kwietnia. Naprawdę jest tego dosyć dużo, więc zróbcie sobie kawkę, herbatkę czy co tam lubicie popijać i zapraszam do oglądania. Zaczniemy od pielęgnacji, a potem będzie kolorówka. Moi drodzy, na początku marca, bo to było chyba na Dzień Kobiet, była w Rossmannie taka promocja odnośnie szamponów, żeli pod prysznic i chyba perfum, tak? I podczas tej promocji ja skusiłam się na rzeczy do włosów, za którymi, wiecie, chodziłam od jakiegoś czasu i tak się koło nich kręciłam, ale ponieważ one są dosyć drogie w regularnej cenie, bo to tak 50 parę, 60 chyba złotych, więc po prostu wykorzystałam tę promocję i kupiłam sobie taką odżywkę i szampon do włosów. To są jakieś kosmetyki japońskie. Wcześniej nigdy nic z tej firmy nie miałam, więc zupełnie kupiłam tak w ciemno, ale ponieważ one tutaj mają wypisane mnóstwo dobroci, więc pomyślałam sobie, że dla takich suchych, wiecie, trudnych do zdyscyplinowania włosów jak ja mam, one będą ok. Kupienie tego to było duże ryzyko i ja się bardzo biłam z myślami, czy to zrobić, ale w końcu się zdecydowałam, zaryzykowałam i stały się te kosmetyki moimi ulubieńcami. Ja mam włosy suche, kręcone, nie są raczej gęste, więc no trudno coś fajnego z nimi zrobić. Pierzą się, góra się szybko przetłuszcza, dół jest suchy, no wiecie, takie problematyczne. I to są przecudne rzeczy, które po pierwsze nawilżają pięknie, po drugie bardzo łatwo mi się włosy rozczesuje. Mimo tego, że tak jak wspomniałam, ja nie mam włosów gęstych, to po myciu one są, wiecie, takie poplątane, że trudno to rozczesać, więc myję szamponem, nakładam tą odżywkę. Nie pamiętam, jak tutaj podaje producent, na ile tam, wiecie, czasu. Ja zawsze sobie nakładam na dłużej i chodzę z tym po domu, potem spłukuję. I naprawdę włosy są pięknie odżywione. Robi się taki fajny skręt, nawet w dotyku. Jeśli macie włosy suche, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. Włosy suche często w dotyku są takie sianowate. Wiecie, co mam na myśli. Natomiast po tym są naprawdę takie mięciutkie. Muszę Wam powiedzieć, że te dwa kosmetyki, czyli ten szampon i odżywka, w tym momencie to są rzeczy pielęgnacyjne do włosów, które spokojnie mogę postawić obok moich ukochanych szamponów z Yves Rocher. Polubiłam je dokładnie tak samo. Tylko no właśnie mówię, że cena jest taka trochę zaporowa, znaczy to jest kwestia dyskusyjna, tak? Ale wydaje mi się, że 6 dych za szampon, no to nie wiem, ale to jest tylko moja prywatna ocena, nie wiem, jak uważacie. Więc jeśli tam kiedyś będzie jeszcze jakaś taka promocja tego typu, to na pewno sobie zakupię. Aha, i taka informacja, bo nie wiem, czy zwracaliście w ogóle na to uwagę. Są jeszcze takie uzupełniacze do tego, wiecie, jak mydła, tylko no szampon i odżywka, więc można sobie ewentualnie zachować butelki i kupić po prostu taki właśnie uzupełniacz i dolać. To też by było fajne, więc myślę, że podczas jakiejś promocji na pewno się załapę na kolejną rzecz. Tak jak mówię, długo za nimi chodziłam, długo się zastanawiałam, ale się zdecydowałam i naprawdę, naprawdę nie żałuję. Jeśli macie włosy suche, to serdecznie Wam polecam i podkreślam, że mają podobne działanie właśnie jak te szampony z Yves Rocher, te takie w zielonych butelkach. To jeśli chodzi o ulubieńców takich włosowych, teraz coś do pielęgnacji twarzy. Z Yves Rocher używam takiego serum obecnie, nazywa się Elixir 7.9. Jest to serum takie jakby podkreślające albo odmładzające, może o tak to powiem. Ma mieć takie działanie. Dodatkowo jest nawilżające, a więc jeśli macie skórę suchą, bądź przesuszoną, bądź jakąś odwodnioną i pojawiają się u Was pierwsze zmarszczki, to to będzie idealne. Cała seria jest świetna. Ja już, znaczy skąd wiem o serii, bo miałam już krem na dzień, krem na noc i teraz mam serum. Ja w ogóle z Yves Rocher mam tak, że jak mi się jakiś produkt od nich podoba, to co jakiś czas sobie do tego kosmetyku wracam. No i ponieważ wiem, że właśnie seria jest w porządku, bo miałam kremy, to kupiłam sobie jakiś czas temu serum i również jest świetne. Więc to też mogę serdecznie polecić. Bardzo fajnie się nakłada. Aha, tylko muszę Wam powiedzieć o jednym minusie. Tuż po nałożeniu to serum się troszeczkę klei, czyli jeśli nie nakładacie żadnych innych kosmetyków po serum, typu krem, to jakby nie można sobie od razu makijażu zacząć robić, no bo wiecie, wszystko by Wam się tam rolowało, wałkowało, więc trzeba troszeczkę odczekać. Natomiast ja na ten krem nakładam, ja na to serum nakładam jeszcze krem na dzień, więc jakoś mi się to wszystko tak, wiecie, fajnie wchłania i no nie ma żadnego tam nieprzyjemnego uczucia, żadnego lepienia, klejenia i tak dalej. Więc to tylko takie jakby pierwsze wrażenie po nałożeniu, o. A zatem, jeśli macie cery takie przesuszone, odwodnione i pierwsze jakieś tam zmarszczki, takie pierwsze oznaki starzenia się, to to jest świetny kosmetyk. Jeśli chodzi o kremy na noc, jakiś czas temu <clears throat> zakupiłam sobie krem Genifique z LANCOME. I to jest już krem taki przeciwstarzeniowy, czyli jest to pielęgnacja taka zaawansowana do cery dojrzałej. Krem jest dość gęsty, już Wam pokazuję. Zobaczcie. Ma konsystencję takiej dobrze ubitej, bitej śmietany. Jest naprawdę gęsty, przy czym jest jednocześnie bardzo lekki. Czyli jak go się nałoży, to on się momentalnie wchłania. Bardzo ładnie napina skórę, ale bez takiego nieprzyjemnego efektu. Ładnie rozświetla, nawilża. W zasadzie to jest krem taki uniwersalny, czyli działający na kilku poziomach, więc mogę go chyba spokojnie postawić obok takich moich ulubieńców też z LANCOME, to jest seria Visionnaire. Tamta właśnie też ma takie jakby wielopoziomowe działanie i to działa podobnie. Więc świetny krem, ale podkreślam, nie dla młodych dziewczyn, chyba że chcecie sobie taką kurację zaaplikować. Tylko jest to krem dla cer dojrzałych. Teraz maski, słuchajcie, mam tutaj maseczkę z Ziai, krem maska do skóry wokół oczu z ceramidami 136, program naprawczy. I o tej masce czytałam i słyszałam bardzo sprzeczne opinie. Są po prostu dwa obozy, jedni jej nienawidzą i mówią, że ona nie robi nic, inni mówią, że jest świetna i ja chyba jestem w tym drugim obozie, to znaczy mnie się ta maska bardzo podoba. Powiem Wam taką rzecz, producent zapewnia, że działanie będzie następujące.
Odczuwalnie nawilża, zapobiega wiotczeniu skóry, wyraźnie wygładza zmarszczki. I ja z dwoma punktami z tego, co podaje producent, się zgadzam. Na pewno bardzo ładnie nawilża i rzeczywiście powoduje, że jak się rano wstaje, to nie jest taki człowiek pognieciony, <laughs> wiecie o co chodzi, tylko ta skóra jest taka rozprostowana, wygładzona, czyli działa jak ma działać. Natomiast czy wyraźnie wygładza zmarszczki? Tutaj się po prostu nie wypowiadam, dlatego że ja tu wokół oczu jakby nie mam wyraźnie zaznaczonych zmarszczek, więc jak gdyby no nie mam jeszcze co rozprostowywać. Rzeczywiście nawilża i daje takie wygładzenie. Dlatego też ją lubię i u mnie ona pod tymi dwoma względami działa. I jeszcze muszę Wam powiedzieć jedną rzecz. W tej masce podoba mi się to, że właśnie można ją nakładać wokół oczu, nie tylko na ten obszar pod, ale też na powieki, bo tak naprawdę jakby się dobrze zastanowić, słuchajcie, to u takich osób jak na przykład ja, które sobie codziennie niemalże robią makijaż, no to która część skóry jest najbardziej wymęczona? No ta na powiekach, no bo jakby tutaj ładujemy tych produktów najwięcej, ta skóra tu jest najbardziej obciążona, a jest bardzo delikatna, więc ta maska ma właśnie to fajnego w sobie, że można ją nakładać wokół oczu. I tak jak mówię, u mnie nawilża i wygładza, co do działania przeciwzmarszczkowego się nie wypowiada. Cały czas jesteśmy przy maskach. Muszę jeszcze raz Wam to pokazać. Moje ulubienice, jeśli chodzi o maski, no maski jak maski. Tak jak Wam mówiłam, to jest taki trzyetapowy zabieg z Dermiki. Tam jest peeling, jest taka esencja i jest maska w każdej z tych saszetek. Przecudowne kosmetyki o przepięknym działaniu. Bardzo dziękuję za informację na Instagramie, że w drogerii Natura jest obecnie promocja na te maski. Dzisiaj jak kręcę ulubieńców, mamy 30 kwietnia, jest niedziela i przez najbliższe dni, tam do któregoś maja ta promocja będzie trwała i one obecnie w drogerii Natura kosztują 7, coś tam, 7,90, no dobra, 7 z hakiem, natomiast w regularnej cenie to jest 11 coś tam, no więc jakaś tam różnica jest, można sobie poczynić zapasy. Uwielbiam te maski i wydaje mi się, że w tej chwili jest to chyba taka moja ulubiona dodatkowa pielęgnacja, obok tych maseczek w płachcie z koni. Po prostu to jest coś wspaniałego. Jeśli jeszcze ich nie próbowaliście, wypróbujcie sobie choć jedną i zapewniam Was, że efekt Wam się spodoba. I teraz już mamy kolorówkę, której jest dosyć dużo. Zaczynam od podkładów. W marcu testowałam oczywiście kilka podkładów i szczególnie moje serce skradły te dwa. Oba są świetne, tylko jakby mają inne działanie. Ten z Ingrid to jest Ideal Matte, jest bardziej kryjący, jak nazwa wskazuje, jest matujący i naprawdę ładnie matuje. Ten z Rimmela, czyli Fresher Skin, to jest taki lekki bardzo podkład, bardzo delikatny, który generalnie ma nam ujednolicić koloryt. Taki musowo-piankowy, to nie jest dokładnie mus, ale ma taką specyficzną konsystencję. Także oba są świetne, tylko zależy, jakiego efektu poszukujecie. Jeśli szukacie czegoś delikatnego, takiego, wiecie, tylko żeby sobie wyrównać koloryt, takiego bardzo lekkiego, to zdecydowanie ten.
Natomiast jeśli szukacie czegoś troszeczkę silniejszego, co będzie jednocześnie matowiło Waszą skórę, to serdecznie polecam Wam ten z Ingrid. Ja się już w tym podkładzie zakochałam i mogę go spokojnie postawić wśród takich moich ulubieńców, jak na przykład, nie wiem, Royal Skin albo na przykład Perfect Tone z Lirene czy Provoke. Bardzo, bardzo go lubię, tak jak mówię, obecnie jest to jeden z moich ulubieńców. Także jeśli szukacie fajnego, naprawdę dobrego podkładu, niedrogiego, o średnim kryciu, matującego, to ten jest naprawdę bardzo fajny. Teraz pudry. Pokazuję Wam tak przykładowo. Nowości z wibo, czyli puder ryżowy i bananowy. Tu mam akurat ryżowy. Pudry sypkie, dają przepiękny efekt, bardzo delikatnej, wygładzanej takiej jedwabistej skóry. Nie robią się ciastowate, nie wchodzą gdzieś w załamania. Naprawdę pięknie, drobniutko zmielone pudry i tak naprawdę za niewielkie pieniądze. Tak jak mówię, podkreślam, oba mi się podobają, i bananowy, i ten ryżowy. Ten po prostu wzięłam Wam, żeby pokazać jako przykład. Podobnie jest z czekoladkami z Lovely. Tutaj mam biały puder, po prostu taki transparentny puder w kamieniu, ale równie fajna jest ta czekoladka brązująca, czyli po prostu bronzer. Ja mam w odcieniu Milky Chocolate, chyba tak się nazywa. Oba te pudry są świetne. Ten jest transparentny, nie zostawia białego koloru, nie, tym się nie martwcie. Jest po prostu taki przezroczysty, nie nadaje nam koloru. On nam ujednolica koloryt i świetnie matuje. A bronzer z kolei daje taki efekt ciepły i słoneczny. Podkreślam ciepły, bo wiem, że wiele z Was nie lubi takich ciepłych odcieni, jeśli chodzi o bronzery. Mnie się podobają, więc generalnie też go bardzo lubię, często go ostatnio używam, więc jest moim ulubieńcem. To pokazuję jako przykład, ale generalnie chodzi o te właśnie czekoladki z Lovely. Bardzo fajne produkty i również niedrogie. Dalej mam coś do konturowania, paleta z wibo. Kosmetyk fajny pod każdym względem. Uniwersalny, świetnie się sprawdza, pięknie się rozciera, ładnie utrzymuje na twarzy. Generalnie nie widzę słabego punktu tego kosmetyku. Są tutaj produkty kremowe i produkty pudrowe. O właśnie, wiem, że dla niektórych osób to, że są rzeczy takie w kremie, niekoniecznie, bo nie lubicie się bawić w takie na przykład konturowanie kremowe. Ja bardzo lubię takie rzeczy i często ich używam, więc jakby nie mam oporów przed tym, że coś jest kosmetykiem w kremie, a nie w pudrze. Bardzo fajna paleta i myślę, że ona na naprawdę długo starczy, no bo te kosmetyki są bardzo, bardzo napigmentowane, także trzeba też uważać przy nakładaniu, żeby sobie, wiecie, plam nie narobić. Szczególnie właśnie te ciemne kolory tutaj do konturowania już bez względu na to, czy w kremie, czy w pudrze, są naprawdę napigmentowane i trzeba tak delikatnie z pędzlem, wiecie, tak musnąć i już mamy jakiś tam obłoczek koloru na twarzy. Świetny, transparentny puder. Tu mamy dwa takie kosmetyki w kremie. Tego używam z reguły jako korektora na naczynka, bo on ma żółte zabarwienie. Prześliczny, prześliczny róż. Wygląda jak jedynka ekstazy. Myślę, że to jest dokładnie to samo. Generalnie daje bardzo ładny efekt, taki świetlisty. I tak jak wspominałam, jest jeszcze wersja ciemniejsza, taka dla zdecydowanie ciemniejszych karnacji, gdzie wszystkie kolory są takie bardziej intensywne i róż jest o takim wiśniowym zabarwieniu. Bardzo mi się ten róż podoba. Ta paleta naprawdę super i warta uwagi.
Cały czas jesteśmy przy makijażu twarzy jeszcze i tutaj mam Sweet Peach Glow, czyli takie trio z Too Faced. Już Wam pokazuję wnętrze, tylko zakryję, bo tutaj jest lustereczko. Tradycyjnie mamy bronzer, mamy róż i rozświetlacz. To są takie delikatne kosmetyki. Na pewno krzywdy sobie nimi zrobić nie można i jeszcze jedna rzecz, one mają charakter taki rozświetlający. Czyli jeśli nie lubicie takiego efektu na twarzy, no to nie dla Was. Mnie się taki efekt bardzo podoba, bo ja lubię błyskotki. Świetnie, świetnie się to utrzymuje na policzkach, daje efekt takiej świeżości. Właśnie fajne na lato, na wiosnę. No i już pomijam tam względy estetyczne, typu, że ładnie wygląda i pięknie pachnie, bo jakby to nie jest istotne, choć też ważne. Natomiast sam kosmetyk jest świetny jakościowo. Podkreślam, nie jest to mat i nie jest to taka intensywna pigmentacja. To jest kosmetyk delikatny po to, żeby dać twarzy takiego życia, takiego glow. I pod tym względem sprawdza się świetnie. Jeszcze makijaż twarzy. Mam tutaj paletkę rozświetlaczy z Lovely. Teoretycznie to jest paleta rozświetlaczy, ale tego środkowego kosmetyku ja używam jako różu, dlatego że jak na rozświetlacz on jest dla mnie za słaby. Zobaczcie, najpierw te dwa. I teraz ten środkowy, czyli ten róż. No tak jak mówię, jak na rozświetlacz dla mnie trochę za słabo. Używam go jako różu właśnie. I trzy słocze przedstawiają się tak. To jest taki klasyczny, generalnie wpadający trochę w odcienie żółte rozświetlacz. To jest bardziej jak taki bronzer rozświetlający, to jest też fajne do makijażu oczu. No i tak jak mówię, ten trzeci kosmetyk w mojej ocenie to jest bardziej taki róż niż rozświetlacz. Tak czy inaczej, niedroga paletka, a bardzo fajna i efekt na policzku też daje ładny, również długo się utrzymuje, nie złazi z policzka i bez względu na to, którego kosmetyku użyjecie, to on naprawdę długo na twarzy siedzi, nic nam nie spływa, nic nam nie schodzi, czyli jakby no, kosmetyk po prostu robi to, co ma robić, pełni swoją funkcję. Bardzo ładna paletka, niedroga i jest też leciutka. Ta tekturka jest zrobiona tak porządnie, taka dosyć twarda, ale mimo wszystko paleta jest lekka, więc też fajna gdzieś do zabrania. Macie trzy kosmetyki w jednym. Zostały nam jeszcze cienie i coś do ust. Wzięłam dwie palety, dlatego że one są bardzo, podkreślam, bardzo porównywalne. Chodzi mi o paletki brzoskwiniowe. To jest Makeup Revolution, to jest Too Faced. Pominąwszy względy estetyczne, że to jest tak, wiecie, zrobione od początku do końca idealnie i że ślicznie pachnie, to może nie pachnie ślicznie, to różnicy między cieniami, między tym, jak one się utrzymują, za dużej nie ma. Ja robiłam porównanie tych dwóch palet i tylko jasne któreś tam odcienie, ja już nie pamiętam jakie, tutaj wypadły lepiej. Natomiast pozostałe kolory i tutaj, i tu były bardzo fajne. Pokażę Wam, jak one wyglądają w środku.
Bo kolory są naprawdę porównywalne. Pokażę Wam może tak, tu muszę zakryć, bo jest lusterko. Zobaczcie. Kolory są porównywalne, przy czym jeszcze w paletce z Too Faced są dwa kolory, których nie ma w Makeup Revolution, no bo w Makeup Revolution te dwa takie jasne, najjaśniejsze odcienie mamy takie duże, jakby podwójne. No więc no coś za coś. Tak, jeśli marzy Wam się paletka brzoskwiniowa, a nie chcecie wydawać dużej ilości pieniędzy, to ta z Makeup Revolution ma bardzo podobne działanie, chciałam powiedzieć. Daje bardzo podobny efekt jak ta z Too Faced. Tak jak mówię, pominąwszy względy estetyczne, bo ta jednak jest ładniej zrobiona, no i pachnie, wiecie, no taka przybajeżona po prostu. Ta taka nie jest, no ale jest to też różnica w cenie. Więc efekt w zasadzie taki sam. Używam ich obu. Obie bardzo lubię, obie się sprawdzają, żadna się nie osypuje. Tak jak mówię, drobne różnice są tylko w ilości cieni, w jakości tych jasnych odcieni, no bo ta z Too Faced tutaj wypada lepiej, ale też jest droższa, więc kwestia wyboru. Obie są naprawdę bardzo fajne, używam obu i z obu jestem zadowolona. Została nam ostatnia rzecz, też taka dyskusyjna, bo są bardzo podzielone zdania, a mianowicie kosmetyki do ust. Mam tak stopniowo sobie kupiłam trzy kolory z K-Lips. Mam tak, mam Pink Poison, mam Milky Brown i Lovely Lips. Dzisiaj mam na ustach tą Lovely Lips. Muszę Wam powiedzieć, że jestem w tej grupie, która jest tymi pomadkami zachwycona. One mi nie przesuszają ust, bo takie głosy i słyszałam i czytałam. Nic się złego z moimi ustami nie dzieje. Bardzo ładnie się utrzymują do momentu, podkreślam, aż czegoś tam nie zjem czy nie wypiję. Wtedy ta szminka tu na dolnej wardze od środka zaczyna mi się zjadać. No ale to taki jest jakby jeden mankament. Poza tym, jeśli na przykład mam taki dzień, że długo nic nie jem ani nie piję, to ona mi bardzo ładnie siedzi na ustach, w ogóle nie przesusza, naprawdę się trzyma całkiem porządnie. A nie jest to też jakaś droga rzecz, przy czym w zestawie mamy od razu i szminkę, w sensie szminkę i kredkę konturówkę, więc całkiem fajnie to wypada. Wcześniej miałam dwa kolory, teraz w trakcie tych promocji dokupiłam sobie właśnie tę ostatnią, czyli Lovely Lips. Też jestem zadowolona, generalnie wszystkie kolory mi się utrzymują. Naprawdę bardzo fajne pomadki, w zasadzie pomadki i konturówki. To chyba wszyscy moi ulubieńcy. Mam nadzieję, że gdzieś tam nie posnęliście na fotelach. Tak jak mówiłam, niestety jakoś na koniec marca po prostu się nie wyrobiłam, nie udało mi się tych ulubieńców zrobić, dlatego się tyle tego nazbierało. Ale w maju tak się już, wiecie, zepnę w sobie, zrobię tych ulubieńców na koniec maja, także już tak dużo tego nie będzie. Ok, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!